Widzisz, niektórzy ludzie nadal wierzą, że kiedy nadchodzi ta chwila, gdy mówiąc przenośni zostajesz poklepany po plecach i dostajesz szansę uczynienia czegoś bardzo wyjątkowego, co tylko ty możesz zrobić i pozostawić po sobie trwały ślad, to niektórzy ludzie wierzą, że nie mogą tego zrobić. Czemu? No bo przywództwo nie jest zarezerwowane dla nich. Przywództwo zarezerwowane jest dla jakiejś wąskiej, uprzywilejowanej grupy osób. Ale to jest kompletna nieprawda. Wybitni przywódcy nie rodzą się wybitni. Wybitne przywództwo rodzi się z... Witam Cię w kolejnym odcinku Empower Mondays. Ja nazywam się Przemek Walter i to ogromny zaszczyt móc towarzyszyć Ci w każdy poniedziałek, dzieląc się z Tobą najbardziej praktycznymi oraz najbardziej skutecznymi zasadami i strategiami, które sprawiają, że wybitni liderzy kreują świat, do którego inni chcą przynależeć. Wszystkie odcinki możesz zobaczyć na moim kanale YouTube oraz stronie Instytut Coachingu i Mentoringu kropka p l, jak również w ramach podcastu, czy też na moich mediach społecznościowych na Facebooku czy LinkedInie. Wierzę, że pomimo tego, że tak wielu ludzi nie lubi poniedziałków i czeka na koniec tygodnia, by móc powiedzieć do siebie piątek, piąteczek, piątunio, wierzę, że każdy, kto ogląda teraz to nagranie, jest jak wybitni liderzy. Cieszysz się z poniedziałków, bo wiesz, że to ten dzień, który rozpoczyna nowy tydzień i daje kolejne szanse tworzenia pozytywnej różnicy w świecie, którą tylko Ty możesz zrobić i pozostawić po sobie trwały ślad. Dlatego każdego tygodnia organizujemy także specjalne konferencje online dla liderów. Jeśli chcesz odebrać jedną z trzystu bezpłatnych wejściówek na najbliższą konferencję, to wejdź na stronę Instytut Coachingu i Mentoringu kropka p l i zarezerwuj swoje miejsce teraz. Podziel się także tym odcinkiem z trzema osobami, bo każdy z nas może dzielić się pozytywnymi informacjami ze światem. A tymczasem dziękuję, że spędzasz ten czas ze mną i dlatego pozwól mi teraz rozpocząć dzisiejszy odcinek. Cześć, z tej strony Przemek Walter, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Empower Mondays. Cieszę się, że jesteś dziś z nami, a tym samym jesteś częścią naszego podcastu Meta Leadership, w którym dzielimy się najbardziej fundamentalnymi, praktycznymi i skutecznymi zasadami, które sprawiają, że wybitni liderzy budują silne i trwałe organizacje, które bez względu na czasy i bez względu na konkurencję zwiększają swoje zyski oraz inspirują pracowników i całe zespoły do osiągania niezwykłych rzeczy. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, skąd się bierze, gdzie się rozpoczyna i jakie jest źródło wybitnego przywództwa. Jednocześnie, zanim o tym powiemy, to zamknij na moment oczy. Naprawdę zrób to, proszę. Zamknij na moment oczy i pomyśl o jakimś najwybitniejszym przywódcy na świecie. Może to być ktoś, o kim słyszałeś. Może to być ktoś, o kim czytałeś. Może to być ktoś, kogo spotkałeś i miałeś okazję z nim pracować. Pomyśl przez chwilę o najwybitniejszym przywódcy na świecie.
Dobrze. Teraz otwórz oczy i przypomnij sobie, jaki obraz pojawił się przed Twoimi oczami, kiedy pomyślałeś o jednym z najwybitniejszych liderów na świecie. Kiedy prosimy o to uczestników naszych konferencji, ludzie często przywołują obraz jakiejś charyzmatycznej postaci, która z pasją przemawia do swoich zwolenników. Ludzie często przywołują obraz Jezusa przemawiającego do tłumu, przywołują obraz Mojżesza stojącego na górze z kamiennymi tablicami, na których wyryty jest dekalog. Ludzie przywołują obraz Martina Luthera Kinga, stojącego przed własnym krajem ze swoim snem. Przywołują obraz prezydenta Johna Kennedy'ego, który prezentuje wizję lądowania człowieka na Księżycu i jego bezpiecznego powrotu, czy przywołują obraz Steve'a Jobsa, który stoi na scenie i prezentuje tysiąc piosenek w kieszeni lub otwiera kopertę i prezentuje najcieńszy laptop na świecie. Tak właśnie jest, kiedy myślimy o największych liderach na świecie, to często wyobrażamy sobie jakąś charyzmatyczną osobę, która otoczona jest swoimi zwolennikami i do której lider przemawia z pasją. I chcę Ci w tym miejscu powiedzieć, że obraz ten jest całkowicie, całkowicie fałszywy. Dlaczego? Ponieważ kiedy odsuniemy ten obraz na chwilę od siebie na bok i zadamy sobie bardzo ważne pytanie. Dlaczego? Dlaczego uważamy kogoś za wybitnego lidera? To wtedy odkryjemy coś bardzo, bardzo ważnego. I kiedy myślę o tym odkryciu, to mam przed oczyma słowo kokoro. Czy wiesz, co ono oznacza? Czy wiesz, co oznacza słowo kokoro? Widzisz, kokoro to japońskie słowo oznaczające kształtowanie wnętrza. Widzisz, my ludzie Zachodu, kiedy widzimy, że ktoś się w czymś wyróżnia, jest w czymś dobry, jest skuteczny, to podchodzimy do niego i pytamy, powiedz nam, jak to robisz? Przejawem takiej postawy jest to, że kiedy potem jedziemy na szkolenie, na przykład z przywództwa, to szkolenie kończy się tym, że wychodzimy z niego z mnóstwem kolorowych segregatorów pełnych informacji, narzędzi i najlepszych praktyk, jak coś robić, czyli koncentrujemy się na zdobywaniu umiejętności. Widzisz, ludzie wschodu, kiedy widzą kogoś, kto się wyróżnia, jest w czymś dobry, jest skuteczny, podchodzą do niego, ale zadają zupełnie inne pytanie. Pytają, powiedz mi, kim jesteś, że osiągasz takie wyniki? Widzisz, w społeczeństwie zachodnim oddzielamy proces kształtowania osobowości od procesu nauczania. Widzisz, gdybyś wyjechał na przykład do Japonii i uczyłbyś się władać mieczem samurajskim lub uczyłbyś się ceremonii parzenia herbaty, to twój mistrz uczyłby cię nie tylko opanowania techniki. Uczyłby cię również tego, żebyś wypracował swój spokój wewnętrzny i koncentrację. Dlaczego? Ponieważ mistrz przekazuje uczniowi nie tylko wiedzę i umiejętności techniczne, ale także swój sposób bycia. Stąd dobry nauczyciel najpierw sam doskonali swoje wnętrze.
I pewnie zadajesz sobie teraz pytanie, czemu właściwie dziś o tym mówimy? Bo jeśli naprawdę poświęcisz czas i zastanowisz się, dlaczego uważasz kogoś za wybitnego lidera, to bardzo szybko odkryjesz, że ten człowiek poprzez swoje postawy, poprzez swój sposób myślenia, poprzez swój sposób działania zainspirował cię do rozwoju i zmiany. Widzisz, wybitni liderzy nie stają się takimi, bo zbudowali imperia, podbili inne narody, mają tłumy wyznawców, stworzyli przełomowe produkty, czy są na liście najbogatszych na świecie. Wybitni liderzy stają się tacy w naszych oczach, ponieważ byli w stanie zainspirować nas do przekraczania naszych ograniczeń i osiągania tego, co wcześniej uważaliśmy za niemożliwe. Dlatego pamiętaj, wybitne przywództwo to nie tłumy wyznawców. Wybitne przywództwo to nie ogromna firma zarabiająca miliardy dolarów. Wybitne przywództwo to nie zewnętrzna jakość. Wybitne przywództwo to jakość wewnętrzna, która emanuje na zewnątrz i inspiruje innych do działania i zmiany. I kiedy żyjemy dziś w świecie VUCA, w świecie, który przechodzi historyczną transformację i stajemy przed wyzwaniami, jakich świat nie widział od dziesięcioleci, to tysiące przedsiębiorców, liderów, menedżerów, rekruterów, specjalistów H R zadaje sobie teraz fundamentalne pytanie, jak pozyskać najbardziej utalentowanych i zwinnych pracowników i sprawić, aby zaangażowali się w proces przekraczania oczekiwań klientów. Inaczej mówiąc, jak sprawić, żeby ludzie robili to, czego się od nich oczekuje, nawet jeśli nikt nad nimi nie stoi i nie mówi im, jak i co mają robić. I aby odpowiedzieć na to pytanie i zrozumieć, jak wybitni liderzy inspirują pracowników do rozwoju i zmiany, potrzebujesz zrozumieć jeden bardzo ważny koncept. Widzisz, może Ci się wydawać, że jako lider, jako menedżer masz nad czymś większą kontrolę niż inni, ale to jest całkowita nieprawda. Tak naprawdę masz nawet mniejszą kontrolę niż podlegli Ci pracownicy. No bo pomyśl, kiedy pracownik otwiera rano oczy, to on decyduje o tym, czy wstanie, czy nie. Kiedy wstanie, to on decyduje, czy przyjdzie do pracy, czy nie. I kiedy jest już w pracy, to on decyduje, na ile wykorzysta swój potencjał. To pracownik ma moc sprawczą, że dzieją się albo rzeczy dobre, albo dzieją się rzeczy złe. Dlatego pamiętaj, jako lider czy menedżer nie możesz nikim zarządzać. Jako menedżer nie możesz bezpośrednio kontrolować ludzi, bo motywacja zawsze pochodzi z wewnątrz. Motywacja zawsze pochodzi od pracownika, nigdy nie pochodzi od ciebie. Dlatego to, co możesz zrobić, to sprawić, żeby ludzie sami się motywowali. I bardzo dobrze ujął to Peter Drucker, o którym wspominałem już w poprzednich odcinkach Empower Mondays, który powiedział tak.
Nikt nie dowiódł w pełni naprawdę tego, że można kierować innymi. Jednak zawsze można kierować sobą, a trudno oczekiwać kierowania kolegami i podwładnymi od szefów, którzy sami sobą nie umieją pokierować tak, aby osiągnąć skuteczność. Dlatego pamiętaj, najmniejszym zespołem, jakim zarządzasz, jesteś ty, lecz jednocześnie jest to zespół najważniejszy i jeżeli dobrze radzisz sobie z tym zadaniem, dopiero wtedy nabywasz prawo do bycia liderem. Stąd, moi drodzy, wybitne przywództwo bierze się, rozpoczyna się, ma swoje źródło w wybitnym przewodzeniu samym sobą. Dlatego nie możesz skutecznie przewodzić innym, jeżeli najpierw skutecznie nie przewodzisz samym sobą. Stąd wybitne przywództwo rozpoczyna się od skutecznego self-leadershipu. To wnętrze liderów, to ich sposób myślenia, ich sposób działania, to kim są i dokąd zmierzają sprawia, że dołączamy do nich, bo chcemy być częścią wizji, którą realizują. I będąc w tym miejscu prawdopodobnie zadajesz sobie pytanie, co właściwie oznacza self-leadership, co oznacza skuteczne przewodzenie samemu sobie. Widzisz, skuteczne przewodzenie samemu sobie to przewodzenie ze swojego wnętrza. To zbudowanie wewnętrznej architektury, która nadaje życiu sens, która pomaga zachować równowagę w najważniejszych obszarach życia oraz pomaga nam podejmować najważniejsze decyzje i pozostawać na właściwym kursie bez względu na zewnętrzne okoliczności. I budowanie naszej wewnętrznej architektury rozpoczyna się od tego, co powiedział kiedyś Viktor Frankl, twórca logoterapii. Powiedział tak. Każdy ma w życiu swoje powołanie, właściwą misję. Dlatego nikogo nie można zastąpić ani powtórzyć niczyjego życia. Zarówno zatem zadanie dla każdego z nas, jak i szansa jego wypełniania są niepowtarzalne. W końcu człowiek nie powinien pytać o sens swojego życia, lecz raczej przyjąć do wiadomości, że to on jest o to pytany. Każdy człowiek na świecie przepytywany jest przez życie. Każdy może odpowiedzieć tylko odpowiadając za własne życie. Odpowiadać życiu można jedynie przez bycie odpowiedzialnym. Wiele tak zwanych chorób psychicznych i zaburzeń jest w gruncie rzeczy symptomem wewnętrznej pustki i braku poczucia sensu życia. Pomagając ludziom dostrzec ich wyjątkowe znaczenie, ich misję życiową, pozwalamy ludziom pozbyć się tej pustki. Stojąc w samym środku naszego czasu i gotowi też stawić mu czoło, powinniśmy dokonać tego dzieła. Winniśmy wyzwolić człowieka, pomóc mu odkryć własny sens życia, swoje powołanie, by uczynić go na powrót wolnym i odpowiedzialnym. Dlatego pierwszym krokiem w procesie self-leadershipu jest odkrycie i zdefiniowanie swojego po co, czyli odkrycie i zdefiniowanie swojej misji życiowej. Bardzo dobrze podsumował to Hubert Joly, były prezes i dyrektor generalny firmy Best Buy, aktualnie starszy wykładowca w Harvard Business School, uznany przez Harvard Business Review za jednego ze stu najlepszych C E O na świecie. Powiedział tak. Nadszedł czas, aby liderzy biznesu przyjęli deklarację współzależności, która stawia na pierwszym miejscu dobro wspólne i uznaje człowieczeństwo wszystkich interesariuszy.
Jego zdaniem deklaracja współzależności opiera się na czterech przewodnich zasadach i podstawową zasadą jest znajdź znaczenie na poziomie osobistym. Zdaniem Huberta Joly praca jest kluczową częścią naszego poszukiwania sensu jako istot ludzkich, drogi do naszego spełnienia i sposobu przyczynienia się do wspólnego dobra. Obowiązkiem każdego z nas jest odkrycie, kim chcemy być jako ludzie i przywódcy. Odkrycie naszego szlachetnego celu w życiu i tego, jak chcemy być zapamiętani, a następnie dostosowanie tego, co robimy i jak przewodzimy do tej wizji. Równie ważne jest, abyśmy starali się zrozumieć, co kieruje ludźmi wokół nas i jak łączy się to z celem organizacji. Co ważne, szlachetny cel, zdaniem Huberta Joly, to dokonywanie pozytywnych zmian służących wszystkim interesariuszom, klientom, dostawcom, społeczności i udziałowcom w harmonijny sposób. A więc istotą naszej misji życiowej, jej centrum powinny być, jak to się określa w buddyzmie, inne czujące istoty, czyli ludzie, zwierzęta czy środowisko naturalne i to, w jaki sposób możemy im służyć, tworząc pozytywne zmiany. I kiedy odkryjesz już swoją misję życiową, kolejnym krokiem w procesie self-leadershipu jest znalezienie odpowiedzi na pytanie, kim w takim razie potrzebuję się stać, aby zacząć realizować swoją życiową misję, zachowując przy tym właściwą równowagę. Bo jak powiedział Gandhi, żaden człowiek nie może postępować słusznie tylko w jednym obszarze swojego życia, podczas gdy w innych postępuje źle. Dlatego najważniejszą pracą, jaką wykonujesz dla świata, jest to, co robisz w czterech ścianach własnego domu. Jeden z sekretarzy generalnych O N Z podsumował to tak. Szlachetnie jest poświęcić się całkowicie dla jednostki, niż pilnie pracować dla zbawienia tłumów. Innymi słowy, można poświęcić osiem, dziesięć, dwanaście godzin dziennie, próbując pomóc tysiącom ludzi, a jednocześnie odczuwać brak porozumienia ze współmałżonkiem, dorastającym dzieckiem czy współpracownikiem. Potrzeba szlachetniejszego charakteru, więcej pokory, odwagi, siły, żeby przebudować jeden związek, niż żeby poświęcać wiele godzin dla dobra społecznego. Dlatego drugim krokiem w procesie self-leadershipu jest wyznaczanie sobie tak zwanych zintegrowanych tożsamości, czyli ról, które potrzebujesz na co dzień przejawiać, aby zrealizować swoją życiową misję i zachować przy tym właściwą równowagę. I kiedy już wiesz po co, i kiedy wiesz, kim potrzebujesz się stać, aby zrealizować swoją życiową misję, potrzebujesz zdecydować jaki. Jaki chcesz być w dążeniu do realizacji swojej misji. Inaczej mówiąc, potrzebujesz określić swój wewnętrzny kompas, swoją hierarchię i system wartości. Czemu? Bo ci, którzy znają swoje wartości i żyją w zgodzie nimi, stają się wybitnymi liderami. Stanowią oni najwybitniejsze jednostki w historii. Dlatego jeśli chcesz osiągnąć największe życiowe spełnienie, musisz zdecydować, co jest dla ciebie najważniejsze, a następnie z całym poświęceniem i z całą determinacją żyć w zgodzie ze swoimi wartościami.
I kiedy wykonasz te kroki, odkryjesz swoje po co, zdecydujesz, kim potrzebujesz się stać i zdecydujesz, jaki chcesz być. I zaczniesz konsekwentnie, krok po kroku, dzień po dniu podejmować działania na rzecz realizacji swojego życiowego powołania, wtedy zadzieje się magia. Wtedy twoja wewnętrzna jakość zaczyna emanować na zewnątrz i zaczyna przyciągać ludzi, którzy myślą podobnie i którzy w skrytości serca pragną dążyć do realizacji wizji, którą nakreśliłeś, jednak do tej pory nie mieli jeszcze w sobie tyle wewnętrznej siły, by podjąć działanie. Ale teraz zyskali siłę, bo to ty jako lider poprzez swoją postawę inspirujesz ich i sprawiasz, że upoważniają się do tworzenia pozytywnej różnicy w świecie, którą tylko oni mogą zrobić i pozostawić po sobie trwały ślad. Martin Luther King, jeden z najwybitniejszych liderów historii, powiedział tak. Nie każdy może być sławny, ale każdy może być wielki, ponieważ o wielkości decyduje służba. I nie musisz mieć dyplomu uniwersyteckiego, żeby służyć. Nie musisz nawet znać Platona lub Arystotelesa, żeby służyć i nie musisz rozumieć teorii względności Einsteina, żeby służyć. Żeby służyć, potrzebujesz tylko serca pełnego łaski i duszy zrodzonej z miłości. I na koniec, moi drodzy, ponieważ pomalutku zbliżamy się do końca dzisiejszego odcinka, chcę, żebyś wiedział, że na świecie istnieją dwie kategorie ludzi. Pierwsza to ci, którzy myślą, że nie mogą stać się liderami. I druga, którzy myślą, że mogą stać się liderami i obie te grupy mają rację. Niektórzy ludzie nadal wierzą, że kiedy nadchodzi ta chwila, gdy mówiąc przenośni zostajesz poklepany po plecach i dostajesz szansę uczynienia czegoś bardzo wyjątkowego, co tylko ty możesz zrobić i pozostawić po sobie trwały ślad, to niektórzy ludzie wierzą, że nie mogą tego zrobić. Czemu? No bo przywództwo nie jest zarezerwowane dla nich. Przywództwo zarezerwowane jest dla jakiejś wąskiej, uprzywilejowanej grupy osób. Ale to jest kompletna nieprawda. Wybitni przywódcy nie rodzą się wybitni. Wybitne przywództwo rodzi się z zasad, charakteru i decyzji. Decyzji, by poświęcić się i służyć innym. Dlatego wybitne przywództwo bierze się, rozpoczyna i ma swoje źródło wewnątrz lidera, z procesu przewodzenia samemu sobie, z procesu self-leadershipu. I kiedy przewodzisz ze swojego wnętrza, wtedy masz odwagę stać samotnie, gdy większość ludzi podąża za tłumem. Kiedy przewodzisz ze swojego wnętrza, jesteś w stanie robić to, co słuszne, a nie to, co łatwe. Kiedy przewodzisz ze swojego wnętrza, dążysz do prawdy, a nie lukrowania rzeczywistości. I kiedy przewodzisz ze swojego wnętrza, wzmacniasz innych, bo wiesz, że najważniejszym miernikiem jakości twojego przywództwa są sukcesy ludzi, którzy za tobą podążają. Dlatego, jak powiedział wspomniany wcześniej Hubert Joly, jeśli chcesz stać się wybitnym liderem, przemyśl swoje przywództwo na nowo i zacznij przestrzegać pięciu zasad bycia.
Bądź pewny swojego szlachetnego celu, bądź pewny celów, do których dążą ludzie wokół ciebie i bądź pewny, jak ich cele łączą się z celami firmy. Bądź pewny swojej roli. Twórz środowisko, w którym inni mogą się rozwijać i osiągać sukcesy. Bądź pewny, komu służysz. Jeśli służysz sobie, szefowi lub prezesowi, prawdopodobnie nie powinieneś być liderem. Jako liderzy musimy służyć ludziom wokół nas. Bądź pewny swoich wartości i tego, że postępujesz słusznie i bądź autentyczny. Bądź sobą. A najszybszą i najpewniejszą drogą do tego, aby być w pełni, jest przewodzenie ze swojego wnętrza. Więcej praktycznych wskazówek na temat self-leadershipu dowiesz się podczas najbliższej konferencji Meta Leadership Model, podczas której szczegółowo omawiamy, jak skutecznie przewodzić ze swojego wnętrza i budować zaufanie. Dlatego jeśli chcesz wziąć udział w najbliższej edycji konferencji Meta Leadership Model, to możesz dziś zupełnie bezpłatnie odebrać jedną z trzystu wejściówek. Aby to zrobić, po prostu wejdź na naszą stronę instytut coachingu i mentoringu kropka p l i zarezerwuj swoje miejsce teraz. A jeśli oglądasz to nagranie na naszym kanale YouTube, to kliknij w kartę, która właśnie pojawiła się na ekranie. Dobrze, moi drodzy, pomalutku zbliżamy się do końca dzisiejszego odcinka, ponieważ, tak jak już wiesz, zależy nam na promowaniu entelechii, czyli sztuki przekształcania wiedzy w użyteczną praktykę, dlatego podsumujmy teraz najważniejsze koncepty dzisiejszego odcinka. Kiedy myślimy o największych liderach na świecie, wyobrażamy sobie często charyzmatyczną osobę, otoczoną swoimi zwolennikami, do której lider przemawia z pasją. Ale ten obraz jest całkowicie fałszywy. Aby osiągnąć mistrzostwo w dowolnej dziedzinie, należy opanować technikę, jak również odpowiedni sposób bycia. Wybitni liderzy nie stają się takimi, bo zbudowali imperia. Podbili inne narody, mają tłumy wyznawców, stworzyli przełomowy produkt, czy są na liście najbogatszych ludzi na świecie. Wybitni liderzy stają się wybitni w naszych oczach, ponieważ byli w stanie zainspirować nas do przekraczania naszych ograniczeń i osiągania tego, co wcześniej uważaliśmy za niemożliwe. Wybitne przywództwo to nie są tłumy wyznawców. Wybitne przywództwo to nie ogromna firma zarabiająca miliardy dolarów. Wybitne przywództwo to nie zewnętrzna jakość. Wybitne przywództwo to jakość wewnętrzna, która emanuje na zewnątrz i inspiruje innych do działania i zmiany. Jako lider czy menedżer nie możesz nikim zarządzać, nie możesz bezpośrednio kontrolować ludzi, bo motywacja zawsze pochodzi od pracownika, zawsze pochodzi z wewnątrz. Dlatego to, co możesz zrobić, to sprawić, żeby ludzie sami się motywowali. Nikt nie dowiódł w pełni, że naprawdę można kierować innymi, zawsze jednak można kierować sobą, a trudno oczekiwać kierowania kolegami podwładnymi od szefów, którzy sami sobą nie umieją pokierować tak, by osiągnąć skuteczność. Najmniejszym zespołem, jakim zarządzasz, jesteś ty, lecz jednocześnie jest to zespół najważniejszy, jeśli dobrze radzisz sobie z tym zadaniem, dopiero wtedy nabywasz prawo do kierowania innymi.
Wybitne przywództwo bierze się, rozpoczyna się, ma swoje źródło w wybitnym przewodzeniu samemu sobie. To wnętrze liderów, ich sposób myślenia, ich sposób działania, to kim są i dokąd zmierzają, sprawia, że dołączamy do nich, bo chcemy być częścią tej wizji, którą realizują. Skuteczne przewodzenie samemu sobie to przewodzenie ze swojego wnętrza, to zbudowanie wewnętrznej architektury, która nadaje naszemu życiu sens, pomaga zachować równowagę w najważniejszych obszarach naszego życia oraz pomaga nam podejmować najważniejsze decyzje i pozostawać na właściwym kursie bez względu na zewnętrzne okoliczności. Budowanie wewnętrznej architektury to znalezienie odpowiedzi na pytanie po co, kim potrzebuję się stać oraz jaki potrzebuję być. Kiedy odkryjesz swoje po co, zdecydujesz, kim potrzebujesz się stać i zdecydujesz, jaki chcesz być i zaczniesz konsekwentnie, krok po kroku, dzień po dniu podejmować działania na rzecz realizacji swojego życiowego powołania, wtedy zadzieje się magia. Wtedy twoja wewnętrzna jakość zaczyna emanować na zewnątrz i zaczyna przyciągać ludzi, którzy myślą podobnie, którzy w skrytości swojego serca pragną dążyć do realizacji wizji, którą nakreśliłeś jako lider. Jednak do tej pory nie mieli jeszcze w sobie tyle wewnętrznej siły, żeby podjąć działania, ale teraz zyskują tą siłę, bo ty, bo ty jako lider poprzez swoją postawę inspirujesz ich i sprawiasz ich, że upoważniają siebie do tworzenia pozytywnej zmiany, którą tylko oni mogą zrobić i pozostawić po sobie trwały ślad. Przywództwo nie jest zarezerwowane dla jakiejś wąskiej, uprzywilejowanej grupy osób. Wybitni przywódcy nie rodzą się tacy. Wybitne przywództwo rodzi się z zasad, charakteru i decyzji, by poświęcić się i służyć innym. Wybitne przywództwo bierze się, rozpoczyna się i ma swoje źródło we wnętrzu lidera z procesu self-leadershipu. Jeśli chcesz stać się wybitnym liderem, przemyśl swoje przywództwo na nowo i zacznij przestrzegać pięciu zasad bycia. Bądź pewny swojego szlachetnego celu, bądź pewny celów, do których dążą ludzie wokół ciebie i bądź pewny, jakich cele łączą się z celami firmy. Bądź pewny swojej roli, twórz środowisko, w którym inni mogą się rozwijać i osiągać sukcesy. Bądź pewny, komu służysz. Jeśli służysz sobie, szefowi lub prezesowi, prawdopodobnie nie powinieneś być liderem, ponieważ jako liderzy musimy służyć ludziom wokół nas. Bądź pewny swoich wartości i tego, czy postępujesz słusznie i bądź autentyczny, bądź sobą. A najszybszą i najpewniejszą drogą do tego, żeby być w pełni, jest przewodzenie ze swojego wnętrza. I na koniec, moi drodzy, po to, żebyście jeszcze lepiej zrozumieli, zapamiętali i co ważne, zaczęli wykorzystywać poznane dziś koncepty w swojej karierze, biznesie i życiu. Podam teraz kilka ważnych pytań i zagadnień do przemyślenia, podzielenia się oraz przedyskutowania ze swoimi znajomymi, przyjaciółmi oraz współpracownikami. Ta bardzo prosta praktyka ułatwia zrozumienie, zapamiętywanie, sprzyja wymianie doświadczeń, rozwojowi i stanowi doskonałą przestrzeń do peer coachingu, czyli coachingu partnerskiego.
Dlatego poświęć czas, by wejrzeć w głąb siebie i zastanów się, na ile w skali jeden do dziesięciu, gdzie jeden oznacza wcale, a dziesięć oznacza maksymalnie. Na ile jesteś pewny swojego szlachetnego celu, na ile znasz cele, do których dążą ludzie wokół ciebie i na ile wiesz, jak cele twoich pracowników łączą się z celami firmy. Na ile jesteś pewny swoich ról, które potrzebujesz przejawiać, aby realizować swój szlachetny cel i zachować właściwą równowagę. Na ile jesteś pewny, komu służysz. Na ile jesteś pewny swojej hierarchii i systemu wartości i na ile postępujesz na co dzień słusznie. Na ile jesteś autentycznym sobą. A następnie pomyśl, jakie są trzy najważniejsze rzeczy, które mógłbyś zmienić lub wdrożyć, które podniosłyby zaufanie pracowników do Ciebie jako lidera i sprawiłyby, że pracownicy zaakceptowaliby Twoje przywództwo i naturalnie za Tobą podążali. Teraz pomyśl o liderach, z którymi pracowałeś w przeszłości. Zidentyfikuj, jakie ich postawy powodowały, że traciłeś do nich zaufanie, a Twoja motywacja spadała. Następnie wyobraź sobie skalę od jeden do dziesięciu, gdzie jeden oznacza wcale, a dziesięć oznacza zawsze i oceń na ile negatywne postawy, które zidentyfikowałeś u liderów, z którymi współpracowałeś w przeszłości, są częścią Twojego stylu przewodzenia. Teraz pomyśl, jakie są trzy najważniejsze rzeczy, które mógłbyś zmienić lub wdrożyć, aby wyeliminować te negatywne postawy ze swojego stylu przewodzenia. Zachęcam Cię, znajdź czas na refleksję i odpowiedz sobie na te pytania. Następnie zaproś do rozmowy swoich bliskich, współpracowników lub przyjaciół i wymieńcie się swoimi spostrzeżeniami. Bo jak powiedział kiedyś Thomas Jefferson, jeden z ojców założycieli Stanów Zjednoczonych, jeżeli spotkają się dwie osoby i wymienią się jednym dolarem, znaczy jedna da drugiemu i na odwrót, jednego dolara, to każdy z nich odejdzie z jednym dolarem w kieszeni. Kiedy jednak spotkają się dwie osoby i wymienią się swoim jednym pomysłem, ideą, to każda z osób odejdzie z co najmniej dwoma pomysłami, ideami, a czasami może to być trzy, cztery lub więcej. Moi drodzy, poznaliśmy dziś odpowiedź na pytanie, skąd się bierze, gdzie się rozpoczyna i jakie jest źródło wybitnego przywództwa. W następnych odcinkach będziemy poznawali kolejne zasady wybitnych liderów. A tymczasem dziękuję Ci za czas, który dziś razem spędziliśmy i do zobaczenia w kolejnym odcinku Empower Mondays. I pamiętaj, jesteś tylko jedno tupnięcie swojej wody. Cześć, tu Przemek Walter raz jeszcze. Mam nadzieję, że podobał Ci się dzisiejszy odcinek. Chcesz więcej? Jeśli tak, przygotowaliśmy dla Ciebie wyjątkowy prezent. Już w najbliższym czasie organizujemy konferencję Meta Leadership Model, podczas której poznasz cztery poziomy przywództwa, które potrzebujesz zrozumieć, dookreślić i zintegrować, jeśli chcesz budować silne i trwałe organizacje, które bez względu na czasy i bez względu na konkurencję zwiększają swoje zyski oraz inspirują pracowników i całe zespoły do osiągania niezwykłych wyników.
Czy chciałbyś otrzymać jedną z trzystu bezpłatnych wejściówek? Jeśli tak, to wejdź na stronę instytut coachingu i mentoringu kropka p l i zarezerwuj swoje miejsce teraz. Opowiedz też trzem osobom o tym odcinku, bo każdy z nas może dzielić się pozytywnymi informacjami, które inspirują ludzi do upoważniania siebie, do tworzenia pozytywnej różnicy w świecie, którą tylko oni mogą zrobić i pozostawić po sobie trwały ślad. Dlatego pozwól, że spytam Cię, czy będziesz dealerem nadziei? Czy będziesz dealerem pozytywnych zmian? Czy będziesz dealerem rozwoju i edukacji w swojej grupie? Zrób screenshot i podziel się linkiem do tego odcinka z trzema swoimi znajomymi. Dodaj post na social media używając hashtagu Empower Mondays lub Meta Leadership. My każdego miesiąca doceniamy naszą społeczność i rozdajemy wartościowe nagrody. A jeśli chcesz pomóc nam osobiście, to proszę podziel się tym nagraniem z trzema innymi osobami lub po prostu powiedz im, żeby odwiedzili naszą stronę instytut coachingu i mentoringu kropka p l. Pamiętaj, cokolwiek zrobisz, polubisz to nagranie, dodasz wartościowy komentarz, przekażesz dalej osobom, które powinny to zobaczyć, wzbogacasz życie innych i jestem pewien, że w przyszłości będą Ci za to wdzięczni. A tymczasem dziękuję Ci za czas, który dziś razem spędziliśmy i do zobaczenia już wkrótce. Niedługo udostępnimy kolejny odcinek. I pamiętaj, jesteś tylko jedno tupnięcie słonia od.